Cześć kochani, witajcie serdecznie. Dzisiaj pogadamy sobie na temat samoakceptacji. Chciałabym, abyście komentowali ten filmik, abyście wypowiedzieli się na temat samoakceptacji, na temat tego, jak się zaakceptowaliście, jeżeli w ogóle siebie zaakceptowaliście. I chciałabym, abyście tak naprawdę powiedzieli, co Wam pomogło, aby siebie polubić. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek usłyszeliście to, ja usłyszałam to, że na przykład jeżeli walczy się o swoje, to często jest tak, ona jest taka do przodu, ona jest taka pewna siebie, wiecie, i pewność siebie w, troszkę w naszym społeczeństwie jest kładziona na tym samym poziomie, co buńczuczność, wiecie? A, nie wiem, o czym tam gadają, ale powiem, że tupnę nogą i powiem, że tak ma być. Albo po prostu bycie sobą. To też jest często nadużywane. Bądź sobą, bądź sobą, be yourself i tak dalej. To też jest często nadużywane. I bardzo często ludzie myślą, że a, bądź sobą, bądź szczupła, bądź świetnie zadbana, bądź idealna, nigdy nie rób błędów, nigdy nie, żeby ci się noga nie podwinęła, musisz udawać, że jesteś taka wspaniała i sympatyczna i idealna. Bądź sobą, czyli bądź kimś, kim tak naprawdę nie jesteś. No, widzicie, termin też jest taki trochę wyświechtany. No. O co tu chodzi tak naprawdę z tą samoakceptacją? O co tu tak naprawdę chodzi? Hmm. Wiecie, że my jako ludzie mamy swoją drogę. Każdy z nas ma swoją drogę. Czasem jest tak, że do tej drogi naszej ktoś się przyłączy. I tak sobie będziemy truchtać powolutku, czy iść sobie powolutku sami. A w pewnym momencie staniemy na rozdrożu i jedno z nas pójdzie w lewo, drugie z nas pójdzie w prawo. I znowu będziemy sami. Tak wygląda życie. Życie to jest długa i samotna droga, na której czasem przywitamy kogoś, uściśniemy, albo na przykład z kimś się pokłócimy, albo się pobijemy. Pójdziemy swoimi ścieżkami, a potem znowu się z kimś złączymy i potem znowu pójdziemy swoimi ścieżkami. Takie jest życie. Na tej naszej życiowej drodze i tak, idąc obok kogoś, możemy się poczuć samotni. I będziemy samotni, bo kiedy prowadzimy samochód, kiedy śpimy, kiedy medytujemy, kiedy myślimy, kiedy planujemy jakąś przyszłość, bardzo często jesteśmy sami. Wiecie? Taka jest prawda. Dlatego akceptacja samego siebie jest pierwszą i podstawową rzeczą, jeżeli chcemy mieć udane życie. A co tak naprawdę oznacza udane życie? Dla każdego coś innego.
Każdy z nas wie, jak wygląda udane dla niego życie i do tego dąży. Inna rzecz, chciałabym się tutaj wypowiedzieć na temat y, pewności siebie i tego, kiedy jest ona utrudniona. Wiecie, kiedy stajecie przed lusterkiem, widzicie się i stwierdzacie, uuu, fajna laska ze mnie, mam ładne włosy, mam takie piękne usta, mm, moja twarz jest idealna, świetnie się tutaj prezentuje, nie jestem ani za gruba, ani za chuda, jestem po prostu rewelacyjna dziewczyna, no. I słyszycie od kogoś, Boże, jak ona się ubrała. Boże, jak ona wygląda. Jezu, zobacz, popatrz na jej włosy. O la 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 la, straszna, normalna katastrofa. Co ona na siebie włożyła? Zobacz, jak te spodnie podkreślają jej grube łydki. O, jakie ma biodra, jaki stań. Cycki widać, prześwitają jej sutki. O, Jezu, no co ona zrobiła? No co ona zrobiła? Zobacz, jak ona jest, zobacz, jak ona gada, że zobacz, jak ona jest w ogóle. Wydaje się jej, że jest taka inteligentna, jest taka głupia normalnie. No. Co zrobić, kiedy tak naprawdę się akceptujemy wewnątrz, a inni nie są w stanie nas zaakceptować? Wchodzenie w bitwę z innymi nie ma tak naprawdę sensu. Nie ma sensu udowadniać im, jak się mylą, jacy są nieroztropni w tym, co mówią i tak dalej. Natomiast możemy zaapelować do ludzkiej świadomości i powiedzieć, wiesz, to co mówisz, yy, rani mnie, robisz mi tym przykrość. Jeżeli to jest na przykład wasza bliska osoba, która was nie akceptuje, może to być mama, może to być siostra, może to być przyjaciółka, może to być mąż, może to być ktokolwiek, czy wasza żona, ktoś, kto was nie akceptuje, możecie zaapelować do ich wrażliwości. Ale tylko wtedy, jeżeli na tych osobach naprawdę wam zależy. I możecie dać im lekcję i powiedzieć, to co powiedziałaś, z-, yy, zrobiło mi przykrość. To, co powiedziałeś, yy, bardzo mnie dotknęło. Źle się poczułam. I tak dalej. Wiecie, takie rzeczy można powiedzieć, ale to tylko i, powtarzam, tylko i wyłącznie, kiedy wam na tej osobie zależy. Jeżeli wam na tej osobie nie zależy, to olewajcie temat. Inny aspekt pewności siebie. Kiedy stajecie przed lusterkiem i widzicie, że macie za szerokie biodra, że macie za grube kolana, że macie takie jakieś takie krzywe łydki, że macie brzydkie zęby, że macie brzydkie włosy, że nie jesteście urodziwe, że nie jesteście sprawne fizycznie, tak jak byście chciały, że nie macie sylwetki takiej, jaką byście chciały i tak dalej.
Kiedy patrzycie na siebie w lusterku i zaczynacie się same obwiniać o to. Albo inna opcja, że uważacie się za głupie, za mało inteligentne, że nie potraficie się bronić w pewnych sytuacjach, że jesteście za bardzo y, kompromisowe, że brakuje wam odwagi i tego typu rzeczy. Takie właśnie związane z naszym psychę, tak? Z naszą osobowością. I też szkalujecie się. Um, mówicie sobie, ach, ale ty jesteś głupia, Boże, jaka ty jesteś niemądra, ale to, to, to naprawdę jest tchórz z ciebie. Takie rzeczy sobie mówicie. Jeżeli jest tak, że albo nie akceptujecie się fizycznie, albo psychicznie, albo jedno i drugie. Jedyną opcją, którą macie. Miteczku, ça suffit. Zobaczcie, tutaj mój Dżingis daje wam dobrą le- lekcję na odwagę. Widzicie? Słyszy odgłosy, wie, że jakiś pies się zbliża, albo jakiś kot, czyli wróg. I co robi? Staje przy oknie, szczerzy zęby i mówi: nie dam ci zawładnąć moją posiadłością, tak? Przejdzie z okna do okna, popatrzy i zobaczy, kto tam się kręci, upewni się, że to jest wróg i wtedy będzie atakował, tak? Tak powinniśmy robić. Tak powinniśmy robić, kochani. Tak powinniśmy dbać o naszą rodzinę, o nasze życie. Jeżeli ktoś nas atakuje. <laughs> Ja nie mogę mówić, Miniu. Słyńku, ja nie mogę mówić, misiaczku. Misiaczku, ja nie mogę mówić, bo ty tutaj normalnie mi tutaj molestujesz kamerę, no. <laughs> Mówię po polsku szybciej i głośniej i on wtedy rozumie, że coś jest nie tak, że ja jakoś taka nie jestem taka zwyczajna, bo jak mówię po francusku, misiu, ça va moje minki? Oui, quand je parle en français, c'est comme ça. Et quand je parle en polonais, c'est différent. Hein? Quand je parle en français, je réfléchis beaucoup à ce que je dis. Hein? Misiu? No? Misiaczku, moje słodziaczku? Tak, a po polsku jakoś tak, wiecie, no, wychodzi mi samo przez się. I często właśnie po polsku też gadam tak bez ładu i składu, a po francusku wszystko jest takie przemyślane, dlatego tak jest, taka, taka, takie jest życie. Kochani moi, gdzie jest, skończyliśmy na czym? Na czym stanęliśmy? Właśnie. Czyli ci, którzy nie akceptują się przed lusterkiem, czyli fiz- y, wasz fizyczny aspekt wam nie odpowiada i wasza mentalna część też wam nie odpowiada, albo jedno i drugie. Najlepszą opcją na polubienie siebie jest spędzanie czasu w samotności, wiecie? Im więcej będziecie czasu spędzać, im więcej będziecie czasu sami sobie poświęcać, tym będzie wam lepiej szło, tym będziecie się bardziej akceptować. Ja bym na waszym miejscu odsunęła makijaż, wiecie, na jakiś moment i przestała po prostu się ubierać.
Niech sobie inni myślą, że o Jezu, co się stało? Nie ubiera się jakoś tak jak wcześniej, nie maluje się, nie dba o siebie, jakoś tak się, wiecie, po prostu się tak dziewczyna sama siebie olała, tak? To jest najlepsza szkoła życia, wiecie? Kiedy odstawiacie te wszystkie tapety, fototapety, te retusze i tak dalej. I wtedy dopiero przez jakiś moment czasu poobcujcie ze sobą, poobcujcie ze swoją twarzą, ze swoimi włosami, ze swoim wyglądem przed lusterkiem. Rozbierzcie się, stańcie nago przed lustrem. Dotknijcie się, wiecie, dotknijcie skóry. Popatrzcie, czy macie ładną skórę. Popatrzcie, czy macie, czy macie jakieś problemy takie, wiecie, jeżeli chodzi o na przykład o, o wasz wygląd. I za-, zastanówcie się, czy tak naprawdę macie powód do płaczu, wiecie? Ale żeby nie było, że ona tak mówi, o wiecie, ja tam mam dla was taką rewelacyjną um, um, receptę na to, aby się polubić i z dnia na dzień się pokochać i powiedzieć sobie, mm, ja jestem wspaniałą kobietą i już nic nigdy mnie nie dotknie. Nie ma czegoś takiego, wiecie? Zawsze będzie tak, że zawsze ktoś będzie kwestionował nasze opinie o, na, o nas samych. Zawsze znajdzie się ktoś, komu się nasz tyłek nie spodoba. Zawsze znajdzie się ktoś, komu nasze łydki nie będą się podobać. Zawsze znajdzie się ktoś, kto nam wbije szpilę. Ale to nie jest związane z nami. To jest związane z jego niską samooceną, wiecie? Albo z jej niską samooceną. To nie jest związane z nami. Nie bierzmy tak tego do siebie, wiecie? Bardzo często ludzie, którzy mają problemy z biodrami, będą szukać problemów z biodrami u innych. Ludzie, którzy nie akceptują swojej seksualności, będą szukać homoseksualistów wszędzie. Ludzie, którzy, ben, którzy nie, nie cierpią swojego głosu, swojego akcentu, będą zawsze mm, yy, uwydatniać to, jakie, ma, jakie inni mają problemy z akcentem. Wiecie? Bardzo często jest tak, że to, co mówimy o innych, to są rzeczy, które zauważamy u samych siebie, u nas samych. Ja bym tolerowała, tak nie tolerowała tego, co o was mówią, tak, tak bym wpuściła, a potem bym tak wypuściła, wiecie? Tak, coś tam mówią, no, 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 coś tam mówią, bla, bla, bla. I nikt tak naprawdę z samoakceptacją się nie rodzi. No. Nikt nie rodzi się pewien siebie. Naprawdę. Pewności siebie nabywamy z czasem i ta pewność siebie w nas rośnie, kiedy mamy w zwyczaju spędzać czas sami z sobą. Pewność siebie pogłębia się w nas w takich momentach, kiedy jesteśmy ze sobą, kiedy patrzymy na siebie z takim uczuciem, z czułością, z miłością. Kiedy mamy do siebie mm, odrobinę dystansu, mamy dystans do siebie samego, mamy dystans do tego, jak wyglądamy, mamy dystans do tego, jak mówimy, w jaki sposób mówimy i co mówimy. Naprawdę. Wtedy dopiero to wszystko się tak pięknie rozwija. Naprawdę. <laughs>